Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w kolejnej rozmowie Nowego Ładu. Nazywam się Damian Adamus i jestem redaktorem naczelnym portalu Nowy Ład. A dziś moim i Państwa gościem jest Pan Andrzej Krzystyniak, historyk, publicysta, autor książek, w tym książki Zbijanie Polskości, zagadka, Zagadki śląskiej duszy i Demony duszy niemieckiej. Dzień dobry, Panie Andrzeju, dziękuję za Pana czas. Dzień dobry, witam serdecznie, dziękuję za zaproszenie. A dziś porozmawiamy o palącym problemie Śląska, tożsamości śląskiej i języka śląskiego, które było przedmiotem dość burzliwej debaty, kwestii również takich formalno-prawnych związanych z ustawą o Języku śląskim. Zanim przejdziemy do rozmowy, chciałbym Państwa serdecznie zachęcić do subskrybowania naszego kanału, lajkowania naszych filmów, dzielenia się naszymi materiałami w mediach społecznościowych. Panie Andrzeju, tematy związane ze śląskiem, śląską tożsamością są bardzo bliskie Pana badaniom. Jak pan ocenia ostatnie wydarzenia związane właśnie tutaj z tą tożsamością, w ogóle z ustawą o języku śląskim? Czy mamy tutaj do czynienia ze zwykłą próbą dowartościowania tej tożsamości śląskiej, języka śląskiego, a może jest to pierwszy krok do pewnej, pewnego demontażu unitarności państwa polskiego, do pewnego demontażu związków? Śląska z polskością, związków Śląska z Polską. Takie argumenty część prawicowych publicystów i komentatorów właśnie podnosi. Jak pan na to patrzy? Znaczy, ja przede wszystkim, panie redaktorze, chciałbym zwrócić uwagę, że nie jest to problem nowy, bo taka debata na temat Śląskości, myślę, debata. W cudzysłowie, no toczy się już od kilkunastu lat. Środowiska, które dzisiaj domagają się uznania gotki śląskie językiem śląskim, zresztą, zresztą nie kryją też, o czym powiemy później, że to jest jakby pierwszy punkt ich programu, bo już następny to ma być uznanie mniejszości etnicznej Ślązaków. I ten problem zaczął narastać od 2011 roku. To jest od momentu, kiedy Platforma Obywatelska zaprosiła do współrządzenia województwem śląskim Ruch Autonomii Śląska. Ruch Autonomii Śląska, który no, nie kryje swojej wrogości czy niechęci do państwa polskiego, którym jakby takimi e, słowami założycielskimi e, jest zdanie przewodniczącego ruchu autonomii Śląska Jerzego Gorzelika, że e, nie poczuwam się do lojalności wobec państwa polskiego. Polska nie jest moją ojczyzną, moją ojczyzną jest e, Górny Śląsk i e, Ruch autonomii Śląska współrządził województwem przez dwie kadencje. Przez dwie kadencje dzięki Platformie Obywatelskiej, no, dzisiaj Platforma Obywatelska pod nazwą Koalicja Obywatelska też bardzo wspiera te postulaty Ruchu Autonomii Śląska. I wówczas był taki, taki postulat Ruchu Autonomii Śląska, że autonomia 2020, no, za, za 9, za 10 lat, mieliśmy mieć już na Śląsku. Autonomię, Ruch Autonomii Śląska był bardzo zainteresowany i, i otrzymywał do zarządzania w ramach koalicji z Platformą Obywatelską zarząd nad kulturą województwa śląskiego, nad instytucjami kultury, no tam przeprowadzał takie inicjatywy. Np. propagowanie y, określenia polskie obozy koncentracyjne po 1945 roku, negowanie powstań śląskich, czy też takie y, bardziej kulturowe odcinanie Śląska y, od Polski. Teraz y, no już dwie kadencje Ruchu Autonomii Śląska y, y, nie posiada swojej reprezentacji politycznej, a dziwnym trafem te postulaty są nadal realizowane, tym razem przez Lewicę i Koalicję Obywatelską. Postulaty i inicjatorzy powołują się, że reprezentują Ślązaków. I pierwszy, pierwszy punkt programu, czyli uznanie języka śląskiego. Później będziemy mieli uznanie mniejszości etnicznej Ślązaków no później być może autonomia, a może, a może niepodległość. Więc odpowiadając na, na Pańskie pytanie, jeśli ktoś twierdzi, że Śląsk nie jest Polski, że Śląsk kulturowo nie jest związany z Polską, że Ślązacy byli po 1945 roku represjonowani przez państwo polskie, zamykani w polskich obozach koncentracyjnych, jeśli ten fundament tożsamości Ślązaków, czyli powstania Śląskie są negowane, nazywane wojną domową, czy wręcz e, wojną. Polsko-Niemiecką, oczywiście z inicjatywy państwa polskiego, odrodzonego państwa polskiego po, po, po pierwszej wojnie światowej, no to jest to przynajmniej kulturowe odcinanie bardzo niebezpieczne. Śląska, śląska od Polski, o no przysparciu państwa polskiego, bo państwo polskie chce te ruchy wesprzeć. No ja też mam wątpliwości, czy inicjatorzy tych działań, reprezentują Ślązaków, bo często powołują się, że w ostatnim spisie powszechnym ponad pół miliona osób zadeklarowało narodowość śląską. No to też dziwnym trafem te pół miliona osób nie jest zainteresowane wsparciem Ruchu Autonomii Śląska, który jest autorem tych postulatów, prawda? No ale jest to, jeszcze raz powtórzę, przejęte przez Koalicję Obywatelską lewice, no, taka, taka ciekawostka, że wczoraj, wczoraj przeczytałem taką informację zamieszczoną przez pana wojewodę Marka Wójcika z koalicji obywatelskiej, że cytuję ministra edukacji narodowej zapowiedziała 2 miliony na wsparcie śląskiej tożsamości na województwie śląskim. Czyli jakby mimo tego, że pan prezydent ustawę zawetował, ten pociąg dalej jedzie, prawda? Mhm. No właśnie, tutaj Pan wspomniał, że niekoniecznie te środowiska reprezentują Ślązaków. Pytanie zatem, skąd ich takie prężne działanie? No chyba nie jest to tezą kontrowersyjną, czy, czy być może tezą kontrowersyjną jest to, natomiast dla każdego myślącego człowieka myślę, że jest to dość oczywiste, że to w interesie niepolskim jest rozwadnianie tej polskości śląska, a przede wszystkim myślę, że w interesie niemieckim, który chciałby tutaj mieć taką taki autonomiczny Śląsk, który nie jest ani polski, ani niemiecki, a docelowo byłby zapewne niemiecki, czy Wie pan e, ma pan jakieś informacje dotyczące czy to finansowania czy wpływów niemieckich jeżeli chodzi o finansowanie tych różnych e, odłamów e, czy organizacji związanych z e, postulowaniem autonomii Śląska skąd właśnie takie prężne działanie i widoczność tych środowisk Wie pan do... Trudno mi powiedzieć, skąd czerpią inspiracje te grupy. No, I skąd ta proniemieckość? No, nikt nikomu nie broni być, być proniemieckim, natomiast każde, każde określenie, że te grupy są proniemieckie, no, będzie budziło ich natychmiastowy sprzeciw. no to jest, też, to jest też dziwne, ale myślę, że chaos na terenie na terenie Śląska, takie. takie bo, bo ja też chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz. Powinniśmy spojrzeć na, na przykład za granicą, co się dzieje w Katalonii. Prawda? Pani redaktor Małgorzata Wołczyk dwa tygodnie temu w tygodniku Sieci opisała ten proces bardzo dokładnie analogicznie do Śląska. Jakby te etapy są kopiowane tutaj teraz na Śląsku i do czego to doprowadziło w Katalonii? To próby oderwania regionu od, od Państwa hiszpańskiego. No, no w czyim to jest interesie? Myślę, że myślę, że każdemu, kto nie, nie życzy dobrze Polsce. My też zachowujemy się, patrząc na, na wypowiedzi polityków, na debatę sejmową, nad, jak obserwowałem debatę sejmową na temat języka, języka śląskiego nad ustawą, no to można było odnieść wrażenie, że Polska czy, czy, czy Śląsk są... Są wolne w zasadzie od, od, od działalności obcych służb. Są wolne od, od, od wrogości. Państwo są wolne od wrogów, że tutaj, tutaj na pewno nie zaistnieją takie sytuacje, o których, o, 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 o których Pan mówi. No, obawiam, się, obawiam się, że nie, że jest to bardzo duża lekkomyślność i. Apelowałbym też, żeby przyjrzeć się to, co działo się w Katalonii. My idziemy na Śląsku tą samą, tą samą drogą. Czy im to jest w interesie? Na pewno nie jest to w interesie Polski i nie jest to w interesie, a jest to w interesie wrogów po prostu polskich, bo w perspektywie, w perspektywie czasowej no, mogą to być konsekwencje. Nieprzyjemne dla państwa, dla państwa polskiego. Natomiast jeśli, ja, ja zwróciłem uwagę na, na jedną rzecz podczas debaty sejmowej, też to opisałem w jednym z artykułów. Jeden z posłów powołał się na takiego inicjatora działacza gotki śląskiej, nieżyjącego już pana Dariusza Dyrdy, wydawcy. Takiej gazety Śląski Cajtung, z której mogliśmy się dowiedzieć, między innymi, kiedy jeszcze ta gazeta była wydawana, że Ślązacy we wrześniu 1939 roku witali radośnie Wehrmacht, czy, czy też był inny artykuł, że prawdziwymi żołnierzami niezłomnymi na Śląsku nie było podziemie antykomunistyczne, polskie podziemie niepodległościowe, tylko żołnierze Werwolfu. No, tutaj chyba mamy jasną wykładnię proniemieckości, natomiast e, kilka minut później było też oburzenie e, pani poseł sprawozdawczyni na zarzucanie właśnie proniemieckości, że to jest absurdalny zarzut. No, w, świetle, e, w świetle tego co mówię, no, no nie, zresztą takich przykładów możemy znaleźć e, bardzo dużo, no, to, to to o czym świadczy, ale e, kto, kto finansuje e, dane działania? No teraz będzie to finansowało państwo polskie z naszych podatków. I to jest dość skandaliczne, że sami sobie e, piątą kolumnę, tak naprawdę dążącą do e, podważenia unitarnego statusu państwa polskiego i ziem wchodzących w jego, w jego skład tutaj hodujemy. Napisał pan książkę, o której wspomniałem z, na początku, czyli Zwijanie Polskości. Czy mógłby pan przy. Przytoczyć naszym słuchaczom, przytoczyć, omówić, na czym to, na, to, na, na czym to zwijanie polskości polega, jakie założenia, jakie tezy wysuwa Pan w tej, w tej pozycji? Znaczy, książka Zwijanie polskości była wydana w 2020 roku przez Wydawnictwo Śląsk, no, jeszcze przez Wydawnictwo Śląsk, które ze mną na marginesie zerwało współpracę. Jest to efekt mojej pracy publicystycznej i obserwacji tego, co dzieje się na Śląsku przede wszystkim, ale nie tylko na Śląsku i na Ziemiach odzyskanych. Proces odcinania kulturowego tych ziem od nie tylko kulturowego, ale i, i, i gospodarczego przede wszystkim od, od, od Polski. To jest proces, który trwa od 1989 roku. Zresztą to jest bardzo, bardzo dobrze widoczne. Nie tylko na Śląsku, w Gdańsku, we Wrocławiu, w Szczecinie, taki też przywracaniem na przykład niemieckich nazw, jakby wstydzenie się określenia ziemie odzyskane, czy taka wstydliwość, że te ziemie zostały przyłączone do Polski po 1945 po roku. To widać też to widać w Gdańsku. My zapominamy i. Jakby nie chwalimy się tym, że to Polska odbudowała Wrocław, Gdańsk, Szczecin, przywróciła na tych ziemiach e, przemysł, to zrobili, to zrobili Polacy. E, o, tym, o tym się nie mówi. Ja, ja też. To jest ciekawostka, jak kiedyś. Na jednym ze spotkań zaproponowałem, żeby w Gdańsku, na dworcu, wzorem też takich miast jak, jak na przykład Kolonia, gdzie, gdzie, gdzie Niemcy prezentują wystawy, jak Kolonia wyglądała po bombardowaniach niemieckich. Myślimy, że powinniśmy iść tą drogą i na przykład na dworcu w Gdańsku pokazać wystawę kilkujęzyczną, jak wyglądał Gdańsk w 1945 roku, że to nie jest takie piękne miasto, jak wygląda, jak wygląda teraz. Tego się, tego się wstydzimy. Ten proces jest szczególnie widoczny na Śląsku, ale myślę, że no ziemie odzyskane kulturowo. No ja jestem z zasady, można powiedzieć, pesymistą. I myślę, że myśmy już utracili kulturowo i gospodarczo. Co będzie dalej, co będzie dalej ze śląskiem, czy dalej będziemy się w te kłopoty ładować jako, jako państwo i finansować dalsze odcinanie Śląska od Polski. No obawiam się, że tak. Obawiam się, że tak, że, że tutaj pan prezydent na, na chwilę można powiedzieć zatrzymał ten, ten, ten proces, chociaż to co powiedziałem wcześniej, te pieniądze i tak, dwa miliony jak to, jak to zapowiedziała pani, pani minister, Edukacji narodowej pójdą na, na obronę czy krzewienie tożsamości e, Śląskiej, cokolwiek za tą nazwą się kryje. I teraz e, proszę zwrócić uwagę też, też to, co, o czym piszę w, w książce, że państwo polskie od 1989 roku w zasadzie nie podjęło żadnych działań przeciwdziałających temu procesowi. Jest, jest to dziwne moim zdaniem. Jakby zapomniało, że jedna trzecia naszego terytorium wymaga ciągłego zespalania z resztą, z resztą kraju. Że musimy pamiętać, że ten organizm można, no, można zaprzepaścić to, co zrobiono od 1945 roku, że ten organizm można odciąć od Polski. Kulturowo, tak jak, tak jak Śląsk, pod różnymi argumentami. To, o czym piszę w książce, to jest mówienie: proszę zwrócić uwagę, kto z historyków, publicystów, dziennikarzy na Śląsku, czy, czy, czy też polityków, użyje określenia, że Śląsk jest polski. No, bardzo, bardzo niewielu. Czy, czy sprawa, nawiązując do, do ustawy o języku śląskim, czy, czy, czy zauważył pan głosy ze śląska polityków, polityków zjednoczonych prawicy, którzy by wspieraliby, apelowaliby do pana prezydenta Andrzeja Dudy o zawetowanie tej ustawy jako szkodliwej? No Ja nie zauważyłem. Może, może pominąłem jedną czy dwie osoby, to z góry przepraszam. Ale mieli, mieliśmy i mamy do czynienia z taką. No, dziwną e, biernością. To, że te środowiska prowadzą swoją działalność, to jest jedna sprawa, ale państwo polskie i politycy na Śląsku e, są bierni. To jest, to jest jedna z tez mojej książki, e, Zwijanie Polskości, jakiś taki apel, który jest no, chyba wołaniem na puszczy tak przysłowiowym, e, żeby państwo polskie pamiętało o całości swojego e, terytorium, Że no nic nie jest dane raz na zawsze, że, te, że zagrożenia nie znikają e, e, nagle i, i, nie mogą, i nie mogą powrócić. A, a taki proces szkodliwy dla Polski dzieje się po 1989 roku. No na, na Śląsku gwałtownie ostatnimi czasy po, e, po ostatnich wyborach parlamentarnych przyspiesza. Bardzo niebezpieczna tendencja. Z czego pana zdaniem wynika Fabierność polskiego państwa w, podejść, w spalszczaniu tych ziem zachodnich. Sam jestem, pochodzę z Pomorza Zachodniego długo i uczy, uczyłem się w Szczecinie. Mieszkałem tam ponad 7 lat, więc, więc doskonale mam świadomość i wiem, o czym Pan mówi. Ciążenie gospodarcze ku Niemcom, wpływy kulturowe związane chociażby z polityką taką symboliczną, tak, nazywanie ulicy niemieckimi nazwami. Odbudowywanie niemieckich pomników, czyli ta sfera kultury symbolicznej. Mamy kwestię również bardzo dużego wpływania na debatę w Szczecinie za pomocą środków z niemieckich fundacji politycznych. To są wielomilionowe, wielomilionowe w skali rocznej środki, które idą na właśnie tutaj formatowanie umysłów Szczecinian i, i mieszkańców Pomorza Zachodniego. Potężne wpływy na uniwersytecie, gdzie są nawet pozatrudniani niemieccy naukowcy za niemieckie pieniądze. Wszystko to ma określony cel określony cel budowania pewnej proniemieckiej narracji w przestrzeni publicznej, również w sferze tej symbolicznej, o której wspomniałem na początku. No, i Z czego wynika ta biedność polskiego państwa? Czy my nie widzimy, nie dostrzegamy tego problemu? Czy może tak jak. W latach 90., czy pod koniec lat 90., pod koniec lat 80., się mówiło, że droga, do, droga Polski do Europy prowadzi na zachód i dlatego nie można tu, przepraszam, droga Polski do, do zachodniej Europy prowadzi przez Niemcy. I nie można tym Niemcom za bardzo się opierać i tutaj, na, tutaj robić rzeczy, które są sprzeczne, sprzeczne z ich interesami, czy, czy w jakiś sposób następować im na odciski. Jak pan to widzi, z czego to wynika? Z jakiegoś strachu, powiązań politycznych z Niemcami, które nie, nie, po nie pozwalają na interwencję w tej kwestii, czy może po prostu z braku dostrzeżenia wagi tego problemu? Czy strachu, czy naiwności, że już jakby jesteśmy bezpieczni. To znaczy, wie pan, to co pan, to co pan powiedział, że droga, droga do Europy prowadzi przez Niemcy, ale to nie przeszkadza pilnować swoich interesów. Jesteśmy w Zjednoczonej Europie, jesteśmy członkami Unii Europejskiej, i członkami NATO. I być może, że poczuliśmy się już tak e, pewni e, tego bezpieczeństwa, prawda, że nic nam nie, za, nic nam nie zagraża, że, że może to jest przyczyna bierności. Natomiast, e, wie Pan, to jest, bardzo, to jest bardzo ważna kwestia, bo o, jeśli mówimy o tym, co się dzieje na Śląsku, wiele osób alarmuje, że jest to. Mm, Proszenie się o kłopoty, ustawa o języku śląskim, później będzie, będzie ustawa uznająca mniejszość etniczną Ślązaków. Żyjemy w bardzo niebezpiecznych czasach. Za naszą wschodnią granicą mamy do czynienia z agresją rosyjską na, na Ukrainie. My jakby, my, jakby o tym zapominamy, no, że, że, że to, to powinno nas mobilizować przede wszystkim państwo polskie, do czujności. Tak się, tak się nie dzieje, jak widać, że, że tutaj y, jesteśmy, y, jesteśmy bezpieczni. Ja powiem szczerze, że nie potrafię odpowiedzieć, z czego ta bierność wynika. Wielokrotnie rozmawiałem y, z, z politykami, publicystami y, na Śląsku i, i w, w, w kraju. Y, oni też nie potrafili odpowiedzieć. Często spotykałem się z takim y, z, takim określeniem, że osoby, które ostrzegają przed tym, co się dzieje na Śląsku, no po prostu przesadzają, że to, to, to nie ma miejsca, że to jest tak to, co widzieliśmy podczas debaty o, o języku śląskim w Sejmie, że to jest tylko na Śląsku regionalizm, że to, co dzieje się we Wrocławiu, to, co pan powiedział, przewracanie niemieckich nazw, że to jest, bardzo, że to jest takie... Też niegroźne w zasadzie zjawisko, że niczym nam to przecież nie, nie przeszkadza. To nie zamazuje polskości tych ziem, czy, czy połączenie się gospodarcze, w zasadzie uzależnienie gospodarcze od Niemiec, też jest, jest, w, naszym, jest w naszym interesie. I czego się mamy bać? Nie wiem, co by musiało się stać, żeby państwo polskie jakoś zareagowało. Ja też chciałbym zwrócić uwagę na, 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 na inny aspekt, bo mamy też do czynienia no, takie odcinanie terytorium, terytorium wielowarstwowe. Jakiś rok, rok temu, zdaje się, Rok temu, czy dwa lata temu po zmianie, zmianie sił politycznych w sejmiku województwa śląskiego rozgorzała taka dyskusja, w zasadzie niezauważona szerzej przez publicystów, na temat bezpośredniego finansowania regionów z Unii Europejskiej. Finansowanie regionów, tutaj mieliśmy na myśli przede wszystkim Śląsk, powinno się odbywać poza rządem centralnym. A wówczas e, rządziło Prawo i Sprawiedliwość, także, także tutaj było bardzo, bardzo nasilone żądania, żeby po prostu pominąć e, rząd, żeby regiony były finansowane bezpośrednio z Unii Europejskiej, z Brukseli czy też, czy też z Berlina z pominięciem rządu. No to w tym momencie nie potrzebujemy przesunięcia granic, no bo czy, czy samorządy e, wojewódzkie będą lojalne wobec rządu centralnego kraju, w którym dany obszar, dany region leży, czy też tym, którzy dają pieniądze. No, czy taki inny aspekt, na który ja zwracałem uwagę w jednym z artykułów w tygodniku do rzeczy, to jest taka samodzielna polityka zagraniczna regionu. Prawda? Zwykle samorządów wojewódzkich, którzy sobie wybierają region do, do współpracy, współpracują z nim, jakby prowadzą swoją politykę zagraniczną, też z pominięciem rządu, też rząd, rząd centralny nie, nie reaguje na to w żaden sposób, czy, czy, nie, ma, czy nie ma przepisów regulujących tego, tego typu zjawiska. No regiony przygraniczne zachodnie zwykle współpracują z Niemcami, niektóre, niektóre wybierają sobie dalsze terytoria często, Często egzotyczne. Czy to, jest, czy to nie jest jeden z punktów też do no, dalszego rozbijania unitarności państwa? No, ja uważam, że tak, że to finansowanie regionów jest bardzo groźne i to, co, to, co robią samorządy wojewódzkie, no, często jakby odrębne od, od, od władzy centralnej, no, jest, jest również bardzo niebezpieczne. Z pewnością. Kto ma pieniądze, ten ma władzę. Jak to mówi dość popularna maksyma, nie inaczej jest tutaj kwestia bezpośredniego finansowania regionów przez Unię Europejską. No to jest po prostu kolejny krok do, do podważania jednolitości państwa polskiego. O tym będziemy z pewnością dyskutować i podnosić te tematy na łamach Nowego Ładu, ponieważ. Jak widzimy, to zagrożenie nie jest. Nie jest sztuczne, nie jest y, przesadzone, jest ono realne. Myślę, że będziemy kontynuować też takie rozmowy w odniesieniu do innych regionów, ponieważ to nie tylko przykład śląska, ale tak jak pan wspomniał, jest to kwestia całego obszaru ziem odzyskanych. Także dziękuję Panie Andrzeju za przekazaną wiedzę, ciekawe informacje. Dziękuję. I dziękuję również za pana aktywność w tym temacie i walkę o to, żeby śląsk był Polski. Dziękuję bardzo. A ja dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia.